Musisz za nami nadążać. Polecam stronkę miejski kropka p l dla boomerów. Jak znalazł. No to zobaczmy, co to za stronka. A jak będą gołe baby, miejski kropka p l. Słownik slangu i mowy potocznej. I było napisane cringe i co to znaczy? To na C jest. C. O kurczę, tu tyle tych słów potocznych jest? Zaraz zobaczymy, co to znaczy. To jest na pewno jakieś brzydkie słowo nowe. Czopka. Co to znaczy? Stan umysłu po alkoholu i narkotykach. To ja w takim razie czopki nie mam. Znaczy mam, ale to tylko w zimę wyciągam. Czochrać dzidę. Co ty tak długo siedzisz na tym sraczu? Odpowiedź. Czochram dzidę. No, muszę przyznać, że rzeczywiście mm, interesujące słownictwo jest. Inaczej żenada lub wzdryganie się przed czymś. I przykład jest. Widziałeś pokasowe na YouTubie? O Boże, jaki cringe. Pytanie, czy widziałeś nowy film Friza? Odpowiedź, totalny cringe mordo. Całkiem interesujące tutaj wyrażenia. No rzeczywiście musiałbym. Gabaniarz. Jest to bananowy chłopiec ubrany w drogie ciuchy, na przykład koszulka Off-White, spodnie Adidasa, nerka Gucci, <laughs> który opieprza narkotyki na ulicy, zwykle gnębiony przez społeczeństwo wyżej postawionych gangsterów. O, patrz, gabaniarz na motorze. Rypnij go autem i zabierz mu narko i kasę. I później śmiech gangusów. No, powiem szczerze, następny Gacha porno. Filmy tworzone przez napalone dwunastolatki za pomocą gry Gacha Life. Takie filmy polegają na ubraniu postaci w kremowe ubrania, by zlewały się ze skórą.
Ponieważ gołych się nie da zrobić i na wykonywaniu przez nie stosunku seksualnego zwykle jest z udziałem kobiety i mężczyzny lub dwóch mężczyzn, rzadziej dwóch kobiet. To nie chciałbym chyba widzieć takiego gacha porno. Naprawdę. Dać w kocioł. Dać w kocioł, stan nietrzeźwości. Nudy w domu, idziemy dać w kocioł. Jak najbardziej jestem za. Okej. Dać dyla to wiem, co to znaczy. Dać dupy to też wiem, co to znaczy. Ale nie wiem, co to znaczy dać pod nogę. Otóż dać pod nogę to znaczy uprawiać stosunek seksualny. <laughs> I jest przykładowy dialog. Pytanie, dasz pod nogę? Odpowiedź, dobra, chodź. <laughs> Okej. Sprawdźmy, co na P. P jak Piotrek. Pacek. Pacek, skun, zioło. Elo ziom, to co, zajaramy packa? Odpowiedź, raczej nie zajaramy. Albo następne. Stary jaki przypał, psy prawie wywęszyły mi packa w portfelu. No nie pieprz, miałem farta. Jak nazywałem Jakuba, co płacił dwieście za nocleg? Bamber. Zobaczymy, czy jest. Baloniarz. Baloniarz to ćpun na przykład wąchający, wąchający klej. Właśnie, Bambik. Uwaga, Bambik. Początkujący gracz Fortnite. Dialog. Ty, patrz jaki Bambik. Odpowiedź. Dawaj, zabijamy go. Czy jest babok? Babok. Jedno z określeń artylerii w grze World of Tanks. Przykłady innych nazw. Działo samobieżna, artyleria, arta, artuszka, kwadrat. Dialog. O kurczę, już nie żyjesz? Odpowiedź. Babok mnie zdjął. <laughs> Widzicie, jak już mnie na tym świecie nie będzie, to przynajmniej jedna rzecz po mnie pozostanie, mianowicie nazwanie artylerii babokiem. Babka obuchowa. Babka obuchowa. Starsza osoba, która jest autorytetem dzięki doświadczeniu życiowemu. Dialog. Nie chce mi się nic robić. Odpowiedź. No ale niestety trzeba, bo jak to babka obuchowa mówi, a piać napieprzać.